Cześć widzowie, dzisiaj wam nagram kolejne modyfikacje do BeamNG Drive. Dzisiaj pokażę wam 5 albo 6 modyfikacji. Pierwszą modyfikacją jest taki samochód. Wszystkie modyfikacje są z repozytorium. I ta modyfikacja nazywa się, już wam pokazuję. O, to jest ten Senta Type 325. To jest ta modyfikacja. O, tu macie nazwę całą. Senta Type. Wystarczy chyba, jak napiszecie Senta, ale lepiej z tym typem dodatkowym. Ten samochód ma sporo modyfikacji. Sporo samochodów, sporo modeli samochodów. I wygląda jak Skoda wygląda. To jest jeden z podstawowych. O, jest. Na tego demona nie patrzcie, bo ja go sam zrobiłem. O, na przykład ten. Weźmy sobie. No ma sporo tych wersji. Weźmy sobie tego. Go przetestujmy. O! PL. Ma normalnie naklejkę PL. No, środek ogólnie wygląda tak. Jest w miarę dopracowany. Radio, tutaj ma różne takie guziki. Można otwierać wszystko. Normalnie można otwierać. Bagażnik. Ten samochód według mnie jest dobry, bo ma sporo modyfikacji. Wszystko można otworzyć. I jeżeli zmodyfikujecie go na maksa, jeżeli zmodyfikujecie ten samochód na maksa, to on będzie mógł jechać 300, chyba równo 300, znaczy tam 270, 280, to prawie 300. Drugą modyfikację, jaką wam pokażę, to jest właśnie ta mapa. Ta mapa nazywa się Już wam pokazuję. Ta mapa się nazywa Texas USA. To jest tutaj, co wam kursorem pokazuję. Ja teraz na tej mapie jestem i sobie ją zobaczymy. Nie wiem czemu, ale mi się tekstury nie załadowały zwykłej drogi, takiej terenowej. Częściowo się załadowały, częściowo nie. Ta mapa, ten Texas, ona jest spora. Ona ma tu jakieś chyba wyścigi. Nie, nie ma wyścigów. A nie, są jakieś rzeczy. A nie, dobra, to nie są wyścigi. No ta mapa według mnie jest dobra, spora, ładna, ma, o, na przykład takie domki w terenie. Ja na tej mapie będę wam wszystkie modyfikacje raczej pokazywał, co dzisiaj dla was przygotowałem, więc zobaczycie tą mapę w całości. Ja sobie wyjdźmy i tak na szybko wam pokażę. No ona jest dość spora, ta mapa. O, na przykład tu ma miasto. Ona ma chyba jakieś 3 lub 4 miasta, takie główne. Chyba 3 główne ma. I jakieś dwa takie osobne w lesie. O, tu na przykład jest kolejne. Dobra, my sobie jedziemy dalej. Trzecią modyfikację, jaką wam pokażę, to jest... Już pokazuję. Tylko muszę ją znaleźć. O, to jest ta modyfikacja. Znaczy ten samochód. Ta modyfikacja nazywa się... Już wam pokazuję też. Ta modyfikacja nazywa się... O! Gavril Vertex na 2. Ona jest według mnie fajna, ta modyfikacja. Też ma sporo tych samochodów.
I tutaj niby ma sporo modyfikacji, sporo ulepszeń, ale według mnie ulepszanie tego samochodu nie ma sensu, bo to ma bardzo dużo. No ja na przykład tutaj zrobiłem jedno, tak o, po prostu, bo mi się nudziło, bo nie zauważyłem, że to ma tyle modyfikacji. Tu się nie opłaca tego samochodu modyfikować, bo tutaj będzie każda modyfikacja, jaką sobie wymyślisz. Nie wiem, chcesz wielkiego dragstera, mocnego dragstera, będziesz miał. Tu był chyba, bo tu mi się nie chce doczytać. Taki z potrójnym turbo, nie wiem, chcesz policję, masz 3, 4 policje, 5 nawet chyba. Taksi chcesz, też się znajdzie. Chcesz, no, szkołę jazdy, masz szkołę jazdy. Tutaj jest sporo, nie wiem, chcesz największego gruza, jakiego możesz ten, masz. Weźmiemy takiego gruza właśnie na teścik. On ma bardzo dużo modyfikacji. Też da się wszystko otwierać. O, możesz sobie awaryjki włączyć. O, włączyłem go. No, ten ma akurat mało detali. Ten ma akurat mało detali. Ale patrzcie, na przykład macie dodatkową kamerę w tym. O, pasażera. I ta modyfikacja jest według mnie fajna. Ma sporo właśnie tych ma sporo, można mocno go zmodyfikować ten samochód. Ma sporo wersji ten samochód. I no. No i według mnie jest fajny, na przykład ten gruzik też jest fajny, którego wziąłem. Oj. A dobra, bo tu normalnie był koniec mapy, tylko ja wziąłem, pojechałem jakoś dziwnie. No. Czwartą modyfikacją, jaką wam chcę pokazać dzisiaj, to jest, już wam szukam, bo muszę wam znaleźć ją. To jest, o, ETK K1. To jest taki, no taki po prostu śmieszny samochodzik. Fajny jest.
Jak nim jeżdżę, jak gram sobie czasami, to nim jeżdżę. Tam we wszystkich, te wszystkie modyfikacje tu gdzieś na ekranie będziecie mieli. W sumie po co ja wam to mówię, jeżeli będziecie widzieć. Będziecie mieli na przykład jedynkę i ETK, znaczy jedynkę i tam samochód, który był. Tu jest na przykład taki o fajny. A tu maskę, patrzcie. Siup. Siup, a nie. Siup. A jeszcze tu trzeba. Drzwi się otwierają tak śmiesznie. Nie pamiętam, gdzie tu się... No, dach można mu schować. O. Można mu normalnie dach schować. I macie cabrio. O, maska mi się otworzyła. Maska też się tak otwiera. Taki stary samochód po prostu. Ma dość sporo detali. Można okna otworzyć, co normalnie byś w samochodzie w BeamNG nie mógł zrobić. Wziąłem akurat najszybszą wersję. No i ten samochód jest fajny. Sporo detali ma. Taki nie wiem, co to przypomina. Jakiegoś takiego starego Mercedesa może przypomina. Mi się tam podoba ten samochód. Ale nie wszystkim może się podobać. W ogóle na tej mapie jest dużo prostych, więc można fajnie się rozpędzić. No dobra, my się już rozwaliliśmy. Więc ja wam pokażę przedostatniego moda, którym jest przedostatni mod, czyli piąty, to jest, już wam pokazuję, to jest Hiroshi Mistral. To jest jakby taka Honda Civic. O, tak wygląda ta Honda. Wygląda bardzo jak Honda Civic. Ma tak Ma tak, no ani nie za mało, ani nie za dużo tych wersji. Tak idealnie według mnie. I w sumie nie jestem pewny, ile, czy ma dobre modyfikacje, czy ma dużo modyfikacji. Bo tego samochodu akurat jeszcze nie modyfikowałem. Zaraz zobaczymy. No, ma tyle modyfikacji jak przeciętny samochód w BeamNG. No, czyli można powiedzieć, że ma tak ani nie za dużo, ani nie za mało tych modyfikacji. Ten samochód jest po prostu takim bardziej realistycznym samochodem. W środku wygląda trochę jak Civic. I tutaj jak się tak popatrzy, to przypomina Civica. Tu też. Ale z tyłu już tak niekoniecznie tego Civica przypomina. No, ale można powiedzieć, że ten samochód to jest Civic po prostu. Fajnie się go prowadzi. Ładnie wygląda, ma tak tak ma, nie ma nie za dużo, nie za mało modyfikacji, też nie za mało, nie za dużo wersji. A ostatnią modyfikację, jaką wam dzisiaj pokażę, to jest, już pokazuję, to jest, gdzie on był? Gdzie to było? O, to jest to. Ibishu Covet, Truck i Kowup. Tutaj będzie taka czarna terenówka na nim. I do zwykłej wersji już Ibishu Coveta to właśnie dodaję taką, o, takie terenówki dodaję, takie pick-upy dodaję, takie dodaję, tutaj, o, takie dodaję, takie, no sporo wersji dodaję. Wy tutaj proszę nie patrzeć na przykład na tą straż miejską, albo tą szkołę jazdy, albo tą, albo to, albo to, bo to jest w ogóle z innej modyfikacji. No taka terenówka. Weźmiemy tą, bo ta jest jedną z lepszych według mnie. To jest szósty mod, właśnie te dodatki do Ibishu Coveta. Tak wygląda. W środku wygląda jak zwykły Covet, z przodu też, tylko ma taką dodatkową pakę na przykład. Jest tutaj akurat na off-road. Zaraz zobaczymy, czy jest dobry.
Ogólnie ten samochód jest fajny według mnie, ta modyfikacja. Tylko jakby, nie wiem, jakby oni go zmodyfikowali z zwykłego koweta do takiego terenowego i przyoszczędzili na czymś. I na czymś przyoszczędzili. I jakby ta paka jest sklejona taśmą. No bo to tak delikatnie, o, jakby to było, jakby to, o, nie było po prostu złączone. Ten daszek, ale ten daszek to jeszcze rozumiem, ale to też tak jest, że dodali to na siłę, że ucięli koweta na pół i dodali jakieś elementy. O, na przykład zaraz pokażę, o co mi chodzi. Aj, nie wyszło mi. No, że normalnie tak byś trzymał samochód. No dobra, może nie tak. Ale no jeżeli ktoś ma tego moda, to wie, że tutaj ta paka jest taka słaba. Ogólnie ten samochód jest taki, żeby nim pojeździć na terenie, jakbyś celowo chciał go zniszczyć po prostu. Taki do niszczenia. To chyba będzie tyle modyfikacji na dziś. Jeżeli wam się spodoba ten odcinek, to lajkujcie i piszcie, czy chcecie więcej takich samochodów, to ja wam znaczy takich modyfikacji, to ja wam poszukam jakichś ciekawych. Bo większość osób, które nagrywa właśnie modyfikacje do BeamNG, to oni te modyfikacje pobierają z oficjalnej strony BeamNG z modyfikacjami. I te modyfikacje są fajne, ale czasami się trafiają takie beznadziejne tam. I jest trochę dużo roboty, ale jak chcesz jakiś na przykład realistyczny samochód, nie wiem, na przykład BMW, albo nie wiem, Audi, albo Lamborghini, no to stamtąd musisz pobrać, bo tutaj jest rzadko. Tutaj możesz znaleźć tylko dwa takie samochody na repozytorium. Ale no, zniszczyliśmy się. Ale z repozytorium jest łatwiej po prostu pobierać modyfikacje, dlatego ja wam nagrywam. Już nagrałem wam taki jeden odcinek, gdzie pokazuję wam mody z repozytorium. I da się nawet fajne znaleźć. Więc to chyba byłoby na tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć.